Study the past if you would define the future.
All are architects of fate, working in these walls of time.
Let us all for death prepare, or on the last great journey fare.
Let me not then die ingloriously and without a struggle. But let me first do some great thing that shall be told among men hereafter.
Each of us shall endure this world's life until the end.
Your names shall not be lost.
So it shall be.
So it shall be.
Witam wszystkich entuzjastów gier strategicznych i nie tylko. W końcu to mamy. Cywilizacja 7 została ogłoszona i wyjdzie w roku 2025. Wiele osób myślało o tym, że będzie to już w tym roku, pod koniec tego roku, no ale niestety będziemy musieli jeszcze troszkę poczekać. Ale za to już w sierpniu będziemy mieli możliwość zobaczenia pierwszych gameplay przygotowanych przez Firaxis, dlatego jestem na to bardzo, że tak powiem, mentalnie już przygotowany, że tak będzie i będziemy oglądać pierwsze screeny z gry. Zobaczymy, z czym ta gra się je, z czym ją się je, jak ją się gra, jaka jest w porównaniu z Humankindem, jaka jest w porównaniu z Old World i innymi grami 4X. Niedługo wyjdzie też Ara, zobaczymy, jak to wszystko będzie w porównaniu z tymi grami wyglądać. No cóż, mamy tutaj ładny trailer, który nam pokazuje drogę od dawnych czasów. Tutaj na pustyni rozpoczynamy. Ciekawe, czy będzie też neolit, tak jak to było w Humankindzie. Zobaczymy, czy będziemy aż tak wcześnie rozpoczynać. No tutaj pierwsze zakładanie osad nam pokazali. Tutaj nam pokazali pewnie, nie wiem, tworzenie pisma, wyrycie na kamiennych tablicach jakichś napisów. Także pismo na pewno będzie do odkrycia. Zawsze było w każdej cywilizacji i będzie i w Humankindzie też tak jest. Do tego będziemy budować piramidy. To już jest też standardowy punkt każdej cywilizacji.
Tutaj Kleopatra najprawdopodobniej, która będzie pomagać w budowaniu piramid. Do tego wielki mur chiński, atak tego, co tutaj wygląda, Mongołów. I cóż tutaj jeszcze mamy ciekawego, co nam przedstawili, co może być, co będzie na pewno w nowej odsłonie Cywilizacji 7. Tutaj cały czas Mongołowie atakują. Poza tym mamy tutaj nowe miasta, mamy muzykę, mamy teatr, także też kulturowo będziemy mogli się rozwijać, co było w ostatnich cywilizacjach też już standardem. Poza tym odkrycia nowych lądów. Poza tym, cóż tutaj jeszcze mamy? No tutaj cały czas nowe lądy, wyprawa, szukanie nowych surowców. Zobaczymy, jak to się będzie wszystko przedstawiać. Poza tym tutaj już kolej, czyli jesteśmy już w XIX wieku, a tutaj XX wiek. Wytężona praca robotników. Może to komunizm, może to socjalizm, może to kapitalizm, nie wiadomo. Tutaj nowe miasta, nowoczesne miasta już są widoczne. I cóż jeszcze mamy? Na sam koniec oczywiście rakieta. No, wygląda to na jakiś Saturn, która leci na Księżyc. I na tym się w zasadzie kończy tutaj ten trailer. Mamy piękne logo, taki w czarnej barwie, także czarna barwa czeka, nie wiem, miedziano-czarne barwy widocznie będą barwami tej nowej cywilizacji. Czy będzie ona przedstawiona tak komiksowo, czy raczej nie? Z tego, co wygląda na podstawie tego trailera, można powiedzieć, że ten styl będzie pewnie inny, taki bardziej dojrzały, co mnie osobiście bardzo by pasowało. Także mam nadzieję, że graficznie będzie to wyglądać ładnie. Także tutaj mamy tą wiadomość, 2025 rok. Jeżeli chodzi o wydanie dokładne, no to na podstawie danych finansowych 2K Games wynika z tego, że na początku roku 2025 w pierwszym kwartale szacują, że będą mieć duże wpływy finansowe. Może to jest związane z cywilizacją. Może cywilizacja wyjdzie już w pierwszym kwartale. Mam taką nadzieję, że jak najszybciej będziemy mogli się tą grą cieszyć. Ta gra będzie oczywiście gościć na kanale. Będziemy się tą grą bardzo mocno zajmować. Na pewno powstaną poradniki, na pewno powstaną gameplaye, na pewno będą streamy, na pewno będą informacje na temat tej gry, także spodziewajcie się wielu, wielu godzin nagranych moich materiałów. Mam nadzieję, że to się wszystko uda zrobić.
I cóż, pozostaje mi w takim razie tylko do powiedzenia. Cześć, ciao, pozdrawiam i pa pa.